Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. I jak widzicie, mam przed sobą przesyłeczkę prosto od Techlandu, czyli naszego rodzimego producenta gier, m.in. Dying Light. I jest to paczuszka z gadżetami. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co tam jest, także już nie mogę się doczekać, kiedy to otworzę i zobaczę, co jest w środku. Także myślę, że bez zbędnego gadania zacznijmy w końcu otwieranie. Okej. I co tutaj jest w środku? No ja, słuchajcie, naprawdę nie mam bladego pojęcia. Na to się mam nastawić. Wow, czekajcie. Wszystko może wyjmę. I Jezu, ile tutaj jest rzeczy, ile tutaj wszystkiego. Dobra. Wszystko wyjęte. W środku już chyba nic nie ma. Nic nie ma. Także słuchajcie, lecimy z tymi gadżetami, bo trochę tego jest. Na początku dwie naklejki z Dead Island Riptide z edycji kolekcjonerskiej. Takie naklejki już mam, ale spokojnie, nie zmarnują się, lecimy dalej. Kolejną rzeczą jest smycz z Dying Light. Oczywiście również ją posiadam z edycji kolekcjonerskiej, jak i z edycji premium bodajże. Kolejna rzecz to znowu smycz, tym razem ze stalowej serii. Dla konkretnych graczy stalowa seria. Smycz oczywiście leci sobie na bok. Kolejne trzy rzeczy również dotyczą Dying Light i są to trzy długopisy z logo gry Dying Light. Także odkładamy te trzy długopisy sobie na bok. Kolejną rzeczą jest otwieracz do butelek w kształcie siekiery z Dead Island Riptide z edycji kolekcjonerskiej. Również taki otwieracz mam. Bardzo fajnie. Odkładamy. Kolejną rzeczą, której nie mam, jest naszywka Dying Light. Zajebista, naprawdę świetna jest. Takiej nie mam, w ogóle nie mam takiej. Także naprawdę bardzo fajnie, dziękuję. Następną rzeczą jest taki oto świetlik. On był chyba w kolekcjonerce Dead Island. Tutaj mamy taki sam z logo Dying Light. Nie mam pojęcia, co się z tym robi i tak dalej. Może odłożę, bo wybuchnie czy coś. Następną rzeczą są przypinki z Paydaya. I tak mamy tutaj Dallasa, tutaj mamy również Dallasa i napis Payday 2 Crimeware Edition. I tutaj również jest Payday 2. Także trzy takie przypinki. Przedostatnią rzeczą w tym zestawie jest koszuleczka z Dying Light. Jest to ta koszulka, która była w preorderach i jest ona w rozmiarze L. No takich koszulek mam dwie, ta jest trzecia. Świetnie. No i ostatnią rzeczą w tym zestawie jest gra. Jest to gra Train Simulator 2015. Nie grałem, nie moje klimaty, aczkolwiek bardzo fajnie, bardzo dziękuję, że Techland przysłał mi również tą grę. Nie będę jej, słuchajcie, odpakowywać, zostawię ją zamkniętą, ale odłożę oczywiście standardowo na bok.
No i cóż, jeśli chodzi o ten unboxing, to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak Wam się podobało. Jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Techlandowi za tą przesyłeczkę. Nie spodziewałem się aż tylu różnych rzeczy. Fajnie, że są takie rzeczy, których nie mam, czyli właśnie taka naszywka, czy na przykład smycz ze stalowej serii, czy ten świetlik, długopisy. No mega, naprawdę jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Tak więc to tyle, dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć.